Ćwiczenie Bezpieczne miejsce jest jedną z technik wizualizacyjnych. Pomoże Ci to wyciszyć myśli i odprężyć ciało. Znajdź sobie miejsce, w którym możesz wygodnie usiąść albo się położyć, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Gdy już przyjąłeś odpowiednią pozycję, zamknij oczy i przekieruj uwagę w swój oddech. Zauważ, jak oddychasz. Szybko czy wolno? Płytko czy głęboko? Oddychaj w naturalnym dla siebie tempie. Niech Twój oddech będzie kojący i rytmiczny. Z każdym oddechem rozluźniaj coraz bardziej wszystkie partie ciała. Gdy zauważysz, że w jakimś miejscu odczuwasz ból czy spięcie, weź głęboki wdech, a z wydechem staraj się wypuszczać napięcie. Kiedy Twój umysł się uspokaja, możesz wprowadzić do niego obraz, który daje Ci poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Takie osiadanie w jednym miejscu może trochę potrwać, albo możesz też przeskakiwać od jednego miejsca do drugiego, nie szkodzi. Pamiętaj, że nie starasz się zrobić niczego na siłę i że już samo próbowanie wyobrażania sobie jest pomocne. Kiedy już osiądziesz w jakimś miejscu, wyobraź sobie, że rozglądasz się wokół siebie. Co widzisz? Są jakieś kolory? Czy potrafisz docenić ich bogactwo? Jakie jest światło? Jaka pora dnia?
Rozejrzyj się i zauważ, gdzie jesteś. Być może jest to jakaś polana, może plaża, a być może jesteś w jakimś pomieszczeniu. Może to las albo jakiś zagajnik. Przekieruj uwagę na wszystko, co cię otacza. Zwracaj uwagę na kolory, na ich bogactwo, na kąt padania światła. Teraz przełącz uwagę na słuchanie. Czy są wokół ciebie jakieś dźwięki? Są głośne czy ciche? Być może słyszysz jakieś głosy zwierząt, na przykład śpiew ptaków. A może słychać szum fal lub drzew? Może słyszysz czyjeś głosy? Obejmij uwagą wszystkie dźwięki, jakie do ciebie docierają. Teraz skieruj uwagę na wrażenia fizyczne, na to, co czujesz. Zauważ, jaka jest temperatura. Czy jest ciepło, zimno, mroźnie czy gorąco? Czy czujesz na skórze powiew wiatru, morską bryzę, a może ulewny deszcz? Teraz przekieruj uwagę na doznania w stopach. Zauważ, jakiego podłoża dotykają Twe stopy. Może w swoim bezpiecznym miejscu jesteś na boso. Jeśli tak, to poczuj fakturę podłoża pod stopami.
Być może chodzisz po piasku, może po łące, mchu albo drewnianej podłodze. Teraz zauważ, czy w twoim bezpiecznym miejscu potrafisz wyczuć jakiś zapach. Może to zapach świeżo wypranej pościeli, upieczonego ciasta, a może jest to zapach morza, jeziora, oceanu. Być może czujesz zapach jakichś perfum albo kwiatów na łące. Zwracaj uwagę na wszystkie zapachy, jakie do ciebie docierają. Teraz od skupiania się na jakościach, doznaniach sensorycznych przejdź do koncentracji na uczuciach wobec tego miejsca. Wyobraź więc sobie, że twoje bezpieczne miejsce wita cię i cieszy się, że w nim jesteś. To twoje dzieło i całkowicie tam pasujesz. Jeśli w pobliżu są drzewa, również cię witają, a jeśli leżysz pod kocem, on też cię łagodnie wita. Jeżeli jesteś nad morzem, fale łagodnie obmywające piaszczystą plażę witają ciebie. W ten sposób tworzysz uczucie, że jesteś witany i chciany. Wyobrażając sobie to wszystko, przywołaj na twarz przyjazny uśmiech, delektując się uczuciem, że jesteś mile widziany. Zauważ, co się dzieje z twoimi uczuciami, kiedy zaczynasz się uśmiechać.
Zbadaj, jak to się czujesz, kiedy wyobrażasz sobie, że to miejsce cieszy się, że w nim jesteś. Nawet jeśli lokalizacja tego miejsca jest bardzo ulotna, postaraj się stworzyć z nim emocjonalną więź. Wszystko, co cię otacza, cieszy się, że tu jesteś. To twoje bezpieczne miejsce. To miejsce jest twoje. To miejsce jest bezpieczne. Ponownie obejmij uwagą wszystko, co cię otacza. Pozwól sobie na poczucie zapachów, na doznania fizyczne, na doznania wzrokowe. Delektuj się tym. Pamiętaj, że wszystko, co cię otacza, cieszy się, że tu jesteś. Możesz pozostać w tym miejscu tak długo, jak tylko chcesz, nieustannie delektując się wszystkim, co jest wokół.
Kiedy będziesz się zbliżać do końca tej praktyki, pozwól, by wyobrażenie zaczęło zanikać, a potem rozciągnij się i przygotuj na pozostałą część dnia albo na przejście do kolejnej praktyki z wyobraźnią. Pamiętaj, że to bezpieczne miejsce jest stworzone przez Ciebie i zawsze jest dla Ciebie dostępne. Zawsze jest oddalone zaledwie o jedną myśl od Ciebie. Jeśli zauważysz, że w ciągu dnia ogarnia Cię dystres, zaczerpnij kilka głębokich, uspokajających oddechów, a potem zanurz się w wyobrażeniu swojego bezpiecznego miejsca. Zawsze możesz do niego wracać i ponownie doświadczać, że jesteś w tym miejscu mile widziany i bezpieczny. Pamiętaj, aby z tego treningu wychodzić powoli, z troską i uważnością na siebie.